Otwieram trzydziestą drugą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Płaska, na której serdecznie witam wójta gminy, pana Wiesława Wołoszewskiego. Pan wójt wita, słychać będzie. Pana sekretarza, pana Macieja Zdancewicza, skarbnik panią Elżbietę Baranowską.
Dzień dobry.
Prezydium i wszystkich radnych, którzy biorą udział w zdalnych obradach sesji. Na początku sprawdzę, proszę Państwa, porządek obrad, ponieważ sesja jest przeprowadzana zdalnie i głosowania też będą imienne, ponieważ ze względu na tą sesję zdalną będziemy głosować imiennie. I, i Państwo radni, lista obecności. Czy pani Anna Brycka?
Jestem.
Dziękuję. Pan Jan Bagiński?
Jestem.
Pan Dębski Grzegorz? Pan Dębski Grzegorz? Nie słyszę, nie ma. Pan Jadeszko Andrzej? Pan Juszkiewicz Marek? Juszkiewicz, widziałam, dobry włączony. Pan Marek Juszkiewicz słyszy nas? Nie, pan Marek Juszkiewicz? Pani Kuźnicka Dorota?
Jestem.
Pan Lesiecki Stanisław? Pan Okuniewski Jerzy? Polkowska Alicja, jestem obecna. Pani Skubis Edyta?
Jestem.
Pani Sławińska Mirosława?
Jestem.
Pani Ślużyńska Katarzyna?
Jestem.
Tarasiewicz Aneta jest. Pan Wasilewski Tadeusz też jest. Pan Wydra Piotr?
Jestem.
Dziękuję. W sesji uczestniczy dziesięciu radnych, co wobec ustawowego składu Rady pozwala na podejmowanie prawomocnych decyzji. Proszę Państwa, teraz odczytam porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad sesji. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Punkt czwarty. Interpelacje i zapytania radnych. Punkt piąty. Odpowiedzi na interpelacje i zapytania. Punkt szósty. Podjęcie uchwały zmieniającej wieloletnią prognozę finansową Gminy Płaska na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego czwartego. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie Gminy Płaska na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Punkt ósmy. Wolne wnioski. Punkt dziewiąty. Zamknięcie sesji. Czy są uwagi do tak proponowanego porządku obrad?
Nie widzę. Widzę, że pan Grzegorz Dębski dołączył do nas i pan Marek Juszkiewicz też dołączył do nas.
Tak, jestem, już wreszcie się włączyłem.
Dobrze, dobrze. Pan Marek Juszkiewicz słyszy też, na, też nas? Panie Marku? Mikrofon proszę włączyć. Nie słyszę pana Marka, chociaż on mówił. Czy są, jeszcze raz pytam, czy są uwagi do tak proponowanego porządku obrad? Nie słyszę. Proszę Państwa, będziemy głosowali nad porządkiem obrad. Głosowanie będzie imienne, tak jak mówiłam. Pani Abrycka Anna jest za, przeciw, czy się wstrzymuje?
Jestem za.
Pan Bagiński Jan?
Jestem za.
Pan Dębski Grzegorz?
Jestem za.
Pan Juszkiewicz Marek? Nie jest tutaj tylko. Nie słyszę nas. Pani Kuźnicka Dorota?
Jestem za.
Tak, Lisieckiego nie było. Pan Okuniewski Jerzy też chyba nie było. Pan Okuniewski? Nie, nie było. Polkowska Alicja, jestem za. Pani Skubis Edyta.
Jestem za.
Pani Sławińska Mirosława.
Jestem za.
Pani Ślużyńska Katarzyna.
Jestem za.
Pani Tarasiewicz Aneta. Za. Pan Wasilewski Tadeusz. Pan Wydra Piotr.
Jestem za.
Dziękuję. Przyjęliśmy porządek obrad jedenastoma głosami za. I proszę Państwa, przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Panie Marku, słyszy nas Pan? Widzę znowu Pana.
Słyszę.
O, teraz już będziemy się słyszeli. Dobrze. Dobrze, Panie Marku. Jesteśmy w punkcie trzecim. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Protokół Państwu radnym jest znany. Czy są uwagi do tak proponowanego protokołu? Nie słyszę uwag, więc też przejdziemy do głosowania nad protokołem z poprzedniej sesji. Pani Anna Abrycka,
Jestem za.
Pan Bagiński Jan,
Jestem za.
Pan Dębski Grzegorz,
Jestem za.
Pan Juszkiewicz Marek,
Moje za.
wstrzymuje się pan Marek, Pani Kuźnicka Dorota,
Jestem za.
Polkowska Alicja, jestem za, Pani Skubis Edyta, Pani Skubis Edyta, Pani ma mikrofon wyłączony. Pani Skubis, ma Pani mikrofon wyłączony. Nie słyszymy.
Włączyłam. Jestem za.
Jest za, dobrze. Pani Sławińska Mirosława.
Wstrzymuję się.
Pani Ślużyńska Katarzyna.
Jestem za.
Pani Tarasiewicz jest. Pan, pan Wasilewski Tadeusz. Pan Wydra Piotr.
Jestem za.
Protokół został przyjęta dziesięć, przyjęty dziesięcioma głosami za i dwoma głosami wstrzymuję się. I proszę Państwa, jesteśmy w punkcie czwartym. Interpelacje i zapytania radnych. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, nikt się nie zgłasza. Więc jeżeli nie ma, nie ma pytań żadnych, żadnych zapytań, przechodzimy do punktu szóstego. Podjęcie uchwały zmieniającej wieloletnią prognozę finansową gminy Płaska na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego czwartego. I tutaj poproszę Panią Skarbnik o zabranie głosu.
W związku z tym, iż wieloletnia prognoza finansowa jest dokumentem bardzo aktualnym, zaktualizowanym dosłownie dwa tygodnie temu, a zmiany wprowadzone dotyczą jedynie tych zmian omawianych w dniu dzisiejszym, to pozwolę sobie od razu przejść do omówienia zmian w budżecie, uchwały w sprawie omówienia zmian w budżecie. Proponowane zmiany wynikają ze zmiany ustawy o dochodach jednostek samorządu terytorialnego i informacji z Ministerstwa Finansów, jaką otrzymaliśmy, polegającą na przyznaniu gminie Płaska dodatkowej kwoty środków w wysokości dwa miliony osiemset osiemdziesiąt osiem tysięcy czterysta osiemnaście złotych pięćdziesiąt siedem groszy i też o taką kwotę zwiększony zostaje plan dochodów, natomiast plan wydatków zwiększony zostaje o kwotę milion sześćset czterdzieści sześć tysięcy dwieście czternaście złotych. Zmiany w budżecie wynikają głównie z podwyższonych kosztów energii, paliwa i opału, dlatego też wszystkie, wszystkie braki w budżecie zostają na poszczególnych klasyfikacjach uzupełnione, właśnie głównie wynikające z zakupu opału, paliwa, jak i energii. Zostaje zwiększony również budżet szkoły, budżet G O P u i budżet biblioteki w związku z tym. Zwiększone zostają wydatki majątkowe o kwotę ponad pięćset tysięcy złotych. Wynika to z kwota trzysta tysięcy złotych zostaje przeznaczona na zakup autobusu szkolnego, a kwota dwieście tysięcy złotych jest to pomoc dla powiatu augustowskiego, o której była mowa na poprzedniej sesji.
W związku z wprowadzonymi zmianami, tymi dodatkowymi środkami zmniejszony zostaje deficyt budżetu o kwotę milion dwieście czterdzieści dwa tysiące dwieście cztery złote pięćdziesiąt siedem groszy i w obecnej chwili budżet wynosi milion dwieście trzydzieści osiem tysięcy trzysta pięćdziesiąt osiem złotych i osiem groszy. Tak, deficyt jest. O, deficyt.
Deficyt, deficyt nie budżet.
A deficyt, tak, deficyt, tak, deficyt tyle wynosi, czyli został zmniejszony o y, połowę tak naprawdę. Może jakieś pytania są, tak?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Państwo radni, może, może ktoś chciałby zabrać głos, zadać pytanie? Nie, nie słyszę. Dobrze, w takim, w takim wypadku przejdziemy do podjęcia uchwały Rady Gminy Płaska zmieniającej wieloletnią prognozę finansową na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego czwartego. Zgodnie z, z dołączonymi Państwu materiałami przyjmujemy tą uchwałę, więc przechodzę do listy obecności, listy, listy głosujących radnych. Pani Abrycka Anna, jest Pani za przyjęciem, przeciw, czy Pani się wstrzymuje? Dziękuję. Pan Bagiński Jan.
Jestem za.
Pan Dębski Grzegorz.
Jestem za.
Pan Juszkiewicz Marek. Pan Juszkiewicz Marek.
Wstrzymuję się.
Pani Kuźnicka Dorota.
Jestem za.
Polkowska Alicja, jestem za. Pani Skubis Edyta.
Wstrzymuję się.
Pani Sławińska Mirosława.
Jestem za.
Pani Ślużyńska Katarzyna.
Jestem za.
Tarasiewicz Aneta. Pan Wasilewski Tadeusz. Pan Wydra Piotr. Pan Wydra Piotr, jeszcze, jeszcze raz.
Jestem za.
Dziękuję. Uchwała została przyjęta dziesięcioma głosami za i dwoma głosami wstrzymuję się. I proszę Państwa, uchwała Rady Gminy Płaska w sprawie zmian w budżecie Gminy Płaska na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Także z materiałami i tak jak Państwu zostały dostarczone, zgodnie z, tymi, z treścią materiałów tych. Kto z Państwa radnych za, jest za przyjęciem tej uchwały? Pani Abrycka Anna,
Jestem za.
Pan Bagiński Jan,
Jestem za.
Pan Dębski Grzegorz,
Jestem za.
Pan Juszkiewicz Marek,
Wstrzymuję się.
Pani Kuźnicka Dorota,
Jestem za.
Polkowska Alicja, jestem za, Pani Skubis Edyta,
Wstrzymuję się.
Pani Sławińska Mirosława.
Jestem za.
Pani Ślużyńska Katarzyna.
Jestem za.
Pani Tarasiewicz Aneta. Pan Wasilewski Tadeusz. Pan Wydra Piotr.
Jestem za.
Dziękuję. Uchwała została przyjęta dziesięcioma głosami za i dwoma głosami wstrzymuję się. I proszę Państwa, punkt ósmy. Wolne wnioski. Kto z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos?
Marek Muszkiewicz.
Proszę, Panie Marku. Można, można, proszę.
Chciałbym zapytać, dlaczego sesja jest zwołana na zdalnie? Głosujemy o zmianami w budżecie. Jedne zmiany były przesłane do nas chyba we wtorek. Dzisiaj odświeżałem właśnie fotkę przed samą sesją. Zostały zmiany jeszcze mailem przesłane. Trudno się zapoznać w czasie z tymi wszystkimi dokumentami. A poza tym właśnie kwestia zdalna utrudnia komunikację.
Tak, Panie, tak. Panie Marku, to właśnie ze względu na tą oszczędność, bo sesję mieliśmy przy, przed kilkoma dniami dosłownie. Tutaj wpłynęły środki, które, które należało przyjąć do budżetu, żeby gmina mogła funkcjonować. Właśnie między innymi ten zakup autobusu, tak jak tutaj pan wójt mówi, tylko właśnie mamy trochę problem z tą komunikacją dzisiaj, ale to też nie z naszych przyczyn i, i, i dlatego nie, zwo, nie, nie zwołaliśmy sesji tak, żeby, żeby wszystkich tutaj państwa znowu ściągać, bo to jest jedna uchwała tak naprawdę. Czysto, czysto, czysto formalna, tak, bo środki i tak należy przyjąć.
Mam taką, mam taką uwagę jeszcze, bo dostajemy co miesiąc diety. Przed trzy miesiące nie było sesji, a tutaj jakie oszczędności, tak? No, wypełniamy swój mandat radnego i to nie jest łatwe wypełnianie swojego mandatu w sesjach zdalnych. No i też to, że gmina jak gdyby tutaj te dokumenty późno wysyła, tak?
Panie, panie Marku,
Zmiana pewnie kilkanaście czy kilka, kilka godzin przed sesją.
Panie Marku, ale tutaj nie chodzi właśnie, może pan źle mnie zrozumiał, nie chodzi tutaj o oszczędność gminy, tylko oszczędność naszą, bo radni też pracują, no nie? I, i dlatego tutaj ściąganie wszystkich państwa na pół godziny to tak trochę no, jest bez sensu. Ale właśnie, gdyby pan, gdyby pan chciał tutaj przyjechać, to tutaj nic nie stałoby na przeszkodzie, ale to ze względu na, na pański czas, bo pan też pracuje i żeby, i żeby tutaj na pół godziny brać, nie wiem, wolne z, całe, z całego dnia czy jak, no to się trochę nie kalkuluje. A, a dokumenty też przes, przesłane zostały też może później, z tego względu, że jest to sesja nadzwyczajna i jest krótszy termin y, zwołania tej sesji. Tutaj pan wójt wnioskuje y, kilka dni przed, na, na trzy dni przed.
Właśnie tak, to, tutaj właśnie tak przepisy nasze pozwalają, tak pozwala nasz statut i, i taki jest tryb zwoływania sesji nadzwyczajnej.
Dziękuję za wyjaśnienie.
Proszę bardzo. Kto chciałby jeszcze zabrać głos?
Grzegorz Gomski.
Proszę, panie Grzegorzu.
Ja mam takie, takie pytanie, nie wiem czy to do, nie wiem do kogo. Droga leśna, która tutaj jakby od Widówki, tam gdzie kiedyś były obozy, y, która prowadzi do Lipska przez las. Ona jest zamknięta. Czy można, czy to jest nasza gminna droga, czy to jest nadleśnictwa, czy to jest...
Panie, panie Grzegorzu, tutaj pan wójt proponuje, bo tak za bardzo nie wiemy dokładnie, o którą drogę panu chodzi, bo chyba do Lipska jest kilka dróg.
Jedna droga idzie w lewo na Lipsk, a, pra, a, prawo, a prosto idzie na Wilkownię. Tutaj od nadleśnictwa jakby jechał w stronę, powiedzmy, w stronę do mnie i zaraz jest skrzyżowanie takie duże i w prawo jest właśnie była droga na Lipsk i Wilkownię. Wilkownia została, jest otwarta, a Lipsk zamknięty. Tak samo droga, droga, która jest koło, koło tej wieży, co koło mnie stoi, też jest dalszy, dalszy przejazd, tam na Krakuzy do tego krzyża jest zamknięta, postawiony znak zakaz ruchu. Zakaz ruchu. Co to się dzieje?
Pa, pa, panie Grzegorzu, to są, to są leśne drogi, to nie są gminne drogi, to są drogi lasów państwowych.
Nie bardzo wiem. Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Kto chciałby jeszcze zabrać głos?
A to może pan, a może pan Marek by wyjaśnił w takim razie, dlaczego jest zamknięta, skoro jest osobą z nadleśnictwa.
Jeśli mogę zabrać głos,
Tak?
Tak, tak, proszę, panie Marku.
to nadleśniczy decyduje, które drogi są udostępnione do użytku takiego publicznego. Są one specjalnie oznakowane, może gdzieś Państwo widzieliście jeżdżąc po terenie, że są takie specjalne znaki, że drogi leśne udostępniona do ruchu. A czemu nie została ta droga udostępniona, to trzeba byłoby zapytać leśniczego z tamtego terenu lub nadleśniczego. Myślę, że tutaj on będzie najbardziej osobą kompetentną w tym temacie. Ja nie mam pojęcia, dlaczego tak to zostało wyznaczone.
Bo wszystkie drogi w lesie pozamykane, to jakieś chore, ja nie wiem, czy może chodzi o to, żeby ludzie nie widzieli lasu szerokiego.
Trzeba Nie no, część dróg, jak mówię, część dróg została udostępniona do, do ruchu. Na przykład droga z Mikaszówki do Strzelcówki jest udostępniona do ruchu publicznego. Są one specjalnie oznakowane, te drogi. Tutaj myślę, że jeżeli ta droga jest taka potrzeba, żeby ją udostępnić, to trzeba się zgłosić do nadleśniczego i on o tym decyduje, która droga jest udostępniona do ruchu publicznego, a która nie.
A kto tam jest nadleśniczym tutaj?
Pan Roman Rogoziński.
Dobra, dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Kto chciałby jeszcze z Państwa radnych zabrać głos? Nie widzę. Proszę Państwa, w związku z tym, że zostały wyczerpane te tematy najważniejsze, uchwały zostały przyjęte, zamykam obrady nadzwyczajnej trzydziestej drugiej sesji Rady Gminy Płaska. Dziękuję Państwu za udział i do zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.